Kolejne spotkanie. Bardzo się cieszę, że gmina Popielów również znalazła, a właściwie finalizuje swoje partnerstwo, które rozpoczęło się jeszcze przed działaniami wojennymi. Teraz podpisują już oficjalną współpracę. Chcemy, aby jak najwięcej naszych gmin współpracowało z gminami na terenie Iwano-Frankiwska w Ukrainie, bo to ważne, abyśmy pokazali naszym partnerom, jak wygląda społeczeństwo obywatelskie, jak współpracują ze sobą stowarzyszenia nie tylko wewnątrz jednego kraju, ale również jak wygląda współpraca międzynarodowa. To poznanie się ludzi prowadzi do tego, że właściwie przekonujemy się, że różnią nas co prawda miejsca, w których mieszkamy, ale tak naprawdę jesteśmy tymi samymi ludźmi. Dzięki współpracy pomiędzy strażakami możemy wymieniać swoje doświadczenia związane z radzeniem sobie w sytuacjach kryzysowych. Kobiety wiejskie i miejskie mogą wymieniać ze sobą doświadczenia, zespoły artystyczne również mogą się spotykać. Mamy nadzieję, że również jak najszybciej zakończy się wojna w Ukrainie i będziemy mogli już współpracować w czasach pokoju.
Powiem tak, że ta współpraca nie byłaby możliwa bez współpracy, która się odbywa już od wielu lat na poziomie województwa i na poziomie też między powiatami opolskim i powiat, powiatami w Ukrainie. Dzięki tej współpracy my również nawiązujemy kontakty już na poziomie gminnym i myślimy, że ta współpraca będzie rozwijać się w różnych kierunkach, przede wszystkim w wymianie edukacyjnej, kulturalnej, społecznej. Też myślimy, że pomiędzy naszymi stowarzyszeniami i aktywnymi społecznikami, między innymi strażakami. Także liczymy na to, że ta współpraca będzie się tak rozwijać jak partnerstwa, które już prowadzimy, czy z Czechami, ze Słowakami, albo też z naszymi przyjacielami po stronie niemieckiej.
Jak сьогодні є якби фіналізація, тобто реалізація цього співробітництва з гміною Popielów, як це співробітництво виглядало і які плани вже після війни?
Ну, наша співпраця на даний момент тільки починається, бо це є перший візит, перша зустріч, зустріч ознайомча, зустріч стабілізаційна. Ми себе тут застабілізуємо. Я маю велику надію, що ми знайдемо спільну мову, що ми знайдемо контакти і будемо співпрацювати вже тривалі роки.
To jest pierwsze spotkanie naszej gminy z gminą Popielów i my tak naprawdę liczymy, że to, to, ta współpraca będzie po prostu aktywna, będzie się rozwijać i będzie po prostu na długie lata.
W jakich sferach planujecie співробітництво?
Ну, ми надіємося, що співпраця буде в різноманітних сферах. В сферах відбудови господарства нашої держави і в тому числі нашої gminy, у сферах культурних, у сферах економічного співробітництва, у сферах написання проєктів різноманітних, участі у європейських грантах, співучасті на правах партнерів gminy. Я, я надіюся, що співпраця мала би бути обширною.
Ta, ta współpraca oczywiście będzie w wielu dziedzinach, między innymi w odbudowy, w, odbu- w kwestiach odbudowy, w kwestiach gospodarczych, w kwestiach realizacji projektów, w kwestiach e, ogólnej współpracy, czyli generalnie w, szerokich, w, w, w szerszym spektrum e, dziedzin współpracy.
Так, це перша зустріч із маршалком, з адміністрацією, і перша зустріч з керівництвом gminy. Більше того, у нас, напевно, це буде перше співробітництво з гміною польською в нашій громаді, тому що до цього часу такого не було.
To jest pierwsze spotkanie zarówno na poziomie województwa, jak i z władzami gminy. I gmina Popielów będzie naszym pierwszym zagranicznym partnerem, ponieważ nie mamy, jeszcze nie mamy partnerów zagranicznych.